Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, drodzy przyjaciele, w niedzielę Trójcy Przenajświętszej. Rozpocznijmy dzisiaj nasze spotkanie od znaku krzyża, znaku w imię Trójcy Przenajświętszej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii, który dzisiaj Pan Jezus do nas kieruje. 11 uczniów poszło do Galilei, na górę, tak jak im Jezus nakazał. Gdy go zobaczyli, oddali mu hołd. Niektórzy jednak nie dowierzali. A Jezus podszedł do nich i powiedział: Otrzymałem pełną władzę w niebie i na ziemi. Idźcie więc i pozyskujcie uczniów we wszystkich narodach, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Nauczajcie ich, aby zachowywali wszystko, co wam nakazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Trójca Święta, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Zawsze, kiedy, moi drodzy, rozpoczynamy modlitwę, kiedy rozpoczynamy również Eucharystię, zaczynamy czynić piękny znak, znak Krzyża Świętego, przyzywając na pomoc Boga Ojca, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Chcemy dzisiaj dotknąć tej przepięknej tajemnicy wiary. Bardzo trudnej tajemnicy wiary, ale jakże i pięknej. Doświadczamy Boga, który jest Stworzycielem świata i Stworzycielem człowieka. Doświadczamy Jezusa Chrystusa, który przyszedł ten świat i człowieka zbawić. I doświadczamy Ducha Świętego, ożywiciela i pocieszyciela, który ożywia nasze serca, który sprawia, że sakramenty są spotkaniem z żywym Bogiem. Potrzebujemy Trójcy Świętej, tej jedności Trójcy Świętej, tej pięknej miłości, która się zjednoczyła. A więc, moi kochani, ta uroczystość dzisiejsza w sposób szczególny nam ukazuje to, jak my mamy się zjednoczyć z Bogiem, jak mamy doświadczyć Jego miłości. Zobacz ten prosty znak krzyża, który nas utożsamia z Bogiem Trójjedynym. Ten piękny znak krzyża czyniony przed modlitwą, po modlitwie, przed posiłkiem, na Eucharystii. On wskazuje to, kim my jesteśmy i dokąd zmierzamy.
W każdym naszym problemie, w każdej sytuacji, w każdej trudności naszego życia musimy sobie uświadomić jedno. Boga, który jest trójjedyny. Boga, który Ciebie i mnie stworzył z miłości i do miłości. Który posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa, by nas zbawił na drzewie krzyża, by zmartwychwstał, by zostawił nam sakramenty święte i Ducha Świętego Ożywiciela, który ożywia również nasze serce. Nigdy nie jesteś sam. Nigdy w twoim życiu nie możesz powiedzieć, że smutek przerasta twoje życie, beznadzieja przerasta twoje życie, jeżeli Bóg jest z tobą. Bóg, który wie, do czego cię stworzył, a więc do miłości i z miłości, a więc musimy czuć się kochani. Kiedy odkryjemy, kim jest Bóg, zobaczymy, że jesteśmy kochani, umiłowani, najlepszymi dziećmi Boga, które On nieustannie podtrzymuje, prowadzi, umacnia. I dzisiaj, kiedy słyszymy Ewangelię, Pan Jezus posyła apostołów. Posyła i mówi: idźcie i nauczajcie. I ja, i ty do tego jesteśmy wezwani, abyśmy nauczali. Nie tyle, moi drodzy, przez smutek, ale przez radość, bo kiedy wiem, że mam Ojca, który mnie z miłości do miłości stworzył, który, kiedy uświadamiam sobie, że mam Chrystusa, mojego Zbawiciela, w sobie, w sercu moim, kiedy mam Ducha Świętego Ożywiciela, to więc radością jest to, że będę głosił Ewangelię. Radością jest to, kiedy będę głosił Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. I radością jest to, kiedy będę korzystał z sakramentów świętych, które będą ożywiały moją wiarę, moje życie, moją codzienność. Tego dzisiaj potrzebujemy. Tego potrzebuje dzisiaj Kościół, ożywienia. Potrzebuje miłości. Nie potrzebujemy dzisiaj narzekania, trudów. Tego to daje nam świat. Tego jest wiele. Od małego dziecka wiemy, co to znaczy przejmować się różnymi sprawami, trudem życia, co to znaczą kłopoty, co znaczą nasze słabości. Dzisiaj Kościół ukazuje nam w Bogu Trójjedynym to, że mamy żyć miłością, mamy żyć radością życia, mamy być dumni z tego, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, że mamy Boga, takiego Boga, że możemy iść przez to życie nie sami, ale z Nim. Moi kochani, wspólnota Kościoła, w której żyjemy, ona nam to daje. To ona jest naszą siłą, bo tam jest żywy Bóg. A więc życzmy sobie tego, abyśmy jako ludzie Jezusa Chrystusa, Boży ludzie, potrafili z satysfakcją, z odwagą i dumą cieszyć się wiarą i dawać świadectwo o niej drugiemu człowiekowi. Tak, by ten drugi człowiek, patrząc na nasze życie, chciał powiedzieć: ja też chcę żyć tak jak ty, bo widzę, ile wiara dla ciebie znaczy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.